Witaj, Smart. Udało ci się zdobyć składniki do magicznego kadzidła, o które prosiłam?
Niby tak, ale wystąpiły pewne, rzekłbym, komplikacje. No więc idę ci ja z workiem wzdłuż kanału, patrzę, a tu z naprzeciwka wychodzi trzech ze straży świątynnej.
Do rzeczy. Nie mamy czasu, a wiem, jak lubisz gadać.
Poczekaj, niosę worek pełen magikaliów, a ci idą prosto na mnie. Nie jestem strachliwy z natury, ale pot mi po dupie popłynął. Nie miałem wyjścia. Wrzuciłem worek do wody i powiedziałem, że to martwy kocur. Nie uwierzysz, ale łyknęli.
Muszę odzyskać tę paczkę, Smart. Mam zlecenie.
Wrzuciłem ją do kanału. Jakby przeszukać dno, to pewnie by się znalazła.
Mam ci zapłacić, a potem nurkować w lodowatej wodzie?
Ja to zrobię. Gdzie wyrzuciłeś pakunek?
W okolicy Żurawia, przy przedostatnim mostku przed samym portem.
Nie spodziewałam się tak szaleńczego poświęcenia.
I tak miałem się odświeżyć. Chodźmy.
Stójcie! Słyszycie? Przyszli po nas.
Zaczął mówić dopiero, jak zacząłem mu nakłuwać pięty.
Każdy ma jakiś swój czuły punkt. Ja kiedyś przesłuchiwałem maga, który nie reagował na ból. Wyrwałem mu paznokcie, miażdżyłem jaja i nic. A potem się okazało, że jest wrażliwy na łaskot. Położyłem mu chrząszcza na brzuchu i przykryłem kubkiem. <laughs> Mało nie oszalał.
Tym razem nam się udało, ale lepiej wyjdźcie kanałami. Klapa jest w podłodze.
Uważaj na siebie, Smart. Czuję przeciąg. Tutaj powinno być wyjście. Zresztą, gdyby nie było, Smart by nas tu nie skierował. Na tych ścianach musi być coś, co otwiera jakieś ukryte przejście.
Novigrad był kiedyś wolnym miastem nie tylko z nazwy.
Dlatego po masakrze w Loc Muinne czarodzieje przybywali tu masowo. Myśleli, że schronią się tu przed siepaczami Radowida, ale wpadli z deszczu pod rynnę. Novigrad leży na pieniądzach, a do prowadzenia wojny potrzeba trzech rzeczy. Pieniędzy, pieniędzy i jeszcze raz pieniędzy. Dlatego likwidują magów, konfiskują ich majątki. W następnej kolejności wykończą nieludzi. Elfy mieszkają w slumsach, ale krasnoludy mają wiele do powiedzenia w finansach tego miasta.
Oficjalnie mówi się, że Novigrad zachowa neutralność, ale chyba nikt w to nie wierzy.
Smart mówił o tym miejscu. Na dnie powinna być paczka. Oczywiście, jeżeli mu się nie pomyliło. Odkąd przesłuchał go Menge, cierpi na sklerozę i manię prześladowczą.
Nurt musiał znieść paczkę w stronę morza. Przepłynę w kierunku portu. Płyniesz ze mną?
Dzięki, może innym razem.
Nie wiesz, ile tracisz. Wszędzie pełno zjełczałego oleju. Moim zdaniem dobrze robi na cerę.
Znalazłeś paczkę, czy moczyłeś się bez sensu?
Lubię sobie czasem popływać w kanałach. Oprócz paru ryb, zardzewiałej kotwicy i resztek łodzi znalazłem coś takiego.
To mój pakunek. Chyba nic nie zamokło. Kochany jesteś.
Widzę, że jesteś w swoim żywiole.
Pamiętasz jeszcze, czym były moje żywioły?
Pół roku to nie tak znowu długo, a ja nie cierpię na sklerozę.
Ale na amnezję, owszem.
Odzyskałem już całą pamięć.
To dobrze. Teraz już nikt nie będzie mógł cię wykorzystać.
Ktoś mnie wykorzystał?
Ja.
Nigdy tak nie uważałem.
Musimy się pośpieszyć.
Witaj, czarodziejko.
Witaj, Brandon.
Nie spodziewałem się, że przyjdziesz w towarzystwie.
Triss, powiedziałaś temu człowiekowi, że jesteś czarodziejką?
Oczywiście, jak szukała zlecenia, to od tego zaczęła.
Ty jesteś Triss?
Wiem, że to nieostrożne, ale w Novigradzie panuje duża konkurencja. Gdybym powiedziała, że jestem zwykłym szczurołapem, nikt by mnie nie zatrudnił.
Przede wszystkim nikt by nie uwierzył, że tak piękna kobieta zajmuje się tępieniem gryzoni. Możecie zaczynać.
Triss, ustaliłeś warunki finansowe z panem Brandonem?
Mam dostać pełny mieszek.
Brandon i spółka to poważna firma. Mam największe magazyny zboża w Novigradzie.
Nie lubię, gdy kupiec używa tanich pochlebstw przed zakończeniem roboty.
To nie pochlebstwa. Ja tylko stwierdzam fakty.
Ja też. I chciałbym, żebyś zapłacił z góry.
To niemożliwe.
W takim razie sam sobie wyganiaj szczury.
Teraz już wiem, po co cię tu przyprowadziła. Ale dobrze. Macie tu pełny mieszek nowigradzkich koron. W dowód mojego zaufania.
Trzeba rozłożyć te kryształki w magazynie. Wszędzie tam, gdzie znajdziesz ślady szczurów. Ja się zajmę jedną połową pomieszczenia, a ty drugą. Szukamy newralgicznych miejsc.
Hmm. Wiem, gdzie newralgiczne miejsca mają mantikory, ale stada gryzoni?
Ja też wolałabym siedzieć teraz w Radzie Królewskiej, ale zabili mi króla. Szukaj szczelin, odchodów.
A jak już porozkładamy te kadzidła, to co?
Rzucę zaklęcie i szczury same wyjdą.
A bez kadzideł nie możesz tego zrobić? Nie chce mi się szukać szczurzych kup.
Nie marudź.
To chyba odpowiednie miejsce. Nie podoba mi się ten typ.
Brandon? Mnie też. Jest stanowczo za tłusty.
Poza jego urodą nie podoba mi się to, że nie chciał się targować.
Widocznie bardzo mu zależy na odszczurzeniu.
Triss to jest kupiec. On żyje z tego, że się targuje.
Gdybym zwracała uwagę na takie rzeczy, umarłabym tu z głodu.
Wydaje mi się, że powtykałem to w każdą dziurę.
W takim razie przygotuj się na fajerwerki sztuki magicznej. Zaraz aktywuję kadzidło zaklęciem i będziemy mieli chwilę. Teraz poczekamy, aż się wyniosą.
Ciekawy sposób. Jak dotąd nie miałem szczęścia do szczurów. Kiedyś chciałem się popisać wiedźmińskimi zmysłami i zabiłem jednego widelcem. Mistrzowski rzut. Problem w tym, że nikt tego nie zauważył, bo było kompletnie ciemno.
Jak ci się podoba życie byłej doradczyni króla Temerii? Pogromczyni szczurów? Nisko upadłam, co?
Przede wszystkim cieszę się, że widzę ją całą, zdrową i...
Pogodzoną.
Obawiałem się, że kiedy się spotkamy, nie będzie miło.
Pół roku temu powiedzieliśmy sobie wszystko. Nie chcę do tego wracać.
Nie wracam do tego. Po prostu czasami co innego słowa, co innego czyny.
Obiecaliśmy sobie pozostać przyjaciółmi i mam nadzieję, że nic tego nie zmieni. Powiedz mi jeszcze, co słychać u Jen.
Skąd wiesz, że ją znalazłem?
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie. Co u Jen?
Tego jeszcze nie wiem. A o co konkretnie pytasz?
Nieważne. Odpowiedziałeś mi.
No proszę, nasze gołąbki ucinają sobie pogawędkę zamiast pracować.
Zadanie wykonane. Geralt, to są...
Wiem, kto to jest, Triss.
Moi przyjaciele prosili mnie, żebym ich zawiadomił, jak spotkam kiedyś jakąś czarodziejkę. Nie mogłem odmówić.
Zastawił na mnie pułapkę.
Od początku coś mi tu śmierdziało. Jeżeli przyprowadziłeś tych panów, żeby nam pomogli tępić szczury, to się spóźnili. Zapłaciłeś z góry i nie zawiedziesz się. W magazynie nie ma ani pół gryzonia.
Zapłaciłem z góry, bo wiedziałem, że odbiorę sobie te pieniądze.
Tak właśnie wygląda życie czarodziejek w Novigradzie.
Widzę i nie podoba mi się to. Dlatego proponuję, żeby panowie łowcy poszli tam, skąd przyszli.
Nie pójdą.
Dosyć gadania. Róbcie, co do was należy i pamiętajcie, będę wam w tym przeszkadzał.
Mam dosyć słuchania tego skurwysyna.
Ja też. Żadne z nich nie wyjdzie stąd żywe.
Nie trzeba było zaczynać! Bydlak wynajął mnie, bo wiedział, że nie będzie musiał mi zapłacić. Weszłam w zasadzkę jak małe dziecko. Gdyby nie ty... Chodźmy poszukać pana Brandona.
Nie! Nie zabijajcie mnie, panie! Oni mnie zmusili. Jakbym im nie powiedział, to by mi spalili dom i magazyny. Łowcy czarownic nie znają litości. Oszczędź mnie! Nie upodabniaj się do tych morderców!
Zamknij się. Powinienem cię zabić. Ale z twojego trupa pożytek miałyby tylko mewy, dlatego zapłacisz podwójną stawkę.
Dobrze. Macie tu pieniądze.
A teraz precz stąd.
Dziękuję, Geralt.
Powinnaś zmienić towarzystwo.
Czarodzieje bywają gorsi. Wiesz, cały czas się zastanawiam, kto mógłby wiedzieć coś na temat Ciri. I chyba wpadłam na dobry pomysł. W mieście jest pewna oneiromantka, Corinne Tilly. Ponoć bardzo dobra.
Nigdy nie miałem zaufania do zdolności śniączek.
Corinne jest bardzo skuteczna. Przynajmniej spróbuj. Przyjęła zlecenie niedaleko stąd. Pójdziesz wzdłuż kanału w kierunku przeciwnym do targu rybnego. Dom stoi niedaleko mostu. Jego właściciel to bogaty bankier de Jongher.
Nie pójdziesz ze mną?
Mam parę spraw do załatwienia.
Kolejny magazyn ze szczurami?
W każdym razie nic, z czego mogłabym się cieszyć. Taki czas.
Miło było znów cię zobaczyć.
I ciebie, Geralt. Idź już lepiej, zanim Corinne zaszyje się w jakiejś kryjówce.
A gdybym chciał cię znaleźć?
Mieszkam na Okrawkach, za targiem rybnym. Będzie mi bardzo miło, jeśli do mnie zajrzysz.
W takim razie do zobaczenia.
Znalazłeś się tu przypadkiem, czy czegoś szukasz, wędrowcze?
A kto pyta?
Rudolf de Jongher. Z tych de Jongherów. Moi przodkowie kładli podwaliny pod Novigrad. Jestem właścicielem największego banku w tym mieście.
Nie prosiłem o rekomendację.
Mój ojciec mawiał, wszyscy powinni znać twoje zasługi, synu. Nie ukrywaj ich przed światem.
Szukam Corinne Tilly.
Dobrze trafiłeś, bo Corin jest w moim domu. Od kilku dni śni jego historię.
Jesteś bankierem, a nie historykiem. Po co chcesz znać historię domu?
Widzisz, kupiłem tę nieruchomość niedawno. Kosztowała majątek, a potem okazało się, że w tym domu straszy. Boję się, że jest nawiedzony.
Jakie są objawy?
Rozmaite! W nocy słychać jakieś chichoty. Na strychu jakby ktoś przesuwał meble, a w zeszłym tygodniu, nie uwierzysz, w salonie znalazłem ludzkie odchody.
Nie interesuje cię, co tam się dzieje? Dlaczego sam tego nie sprawdzisz?
Jestem bankierem, a nie żołnierzem. Boję się przeklętych domów. Poza tym Corinne prosiła, żeby jej nie przeszkadzać.
Chciałbym tam wejść i rozejrzeć się.
Zwykle nie wpuszczam obcych do mojego domu, ale po dwóch mieczach miarkuję, żeś wiedźminem, więc chyba znasz się na rzeczy. Wchodź. Ach, no, prawda jest taka, że już jesteśmy zależni od czarnych. Ekonomicznie.
Odłóż to, błagam. To krew. Nie rozlewaj jej, proszę. Przez...
Obudź się, to tylko sen. Obudź się.
Lalka. Poddasze.
W takim razie rzućmy okiem na ten strych.
Odłóż to, błagam. To krew. Nie rozlewaj jej, proszę.
Regał zostawia przejście do pokoju obok. Na pierwszym piętrze była jakaś kołyska. Ciekawe, co się stanie, jak włożę tam lalkę. Kolejne arcydzieło. Piec i czarne palenisko. Uwielbiam takie zagadki. W takim razie trzeba by znaleźć piec.